Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy placuszki drożdżowe z kurkami. Potrzebować będziemy 2 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, szczyptę soli, 1 jajko, szklankę jogurtu, 2 deko drożdży i pół łyżeczki cukru. Drożdże mieszamy z cukrem, dodamy jogurtu i dokładnie połączymy. Przełożymy rozczyn drożdżowy do mąki, tylko dokładnie te drożdże starajmy się rozmieszać. I dodajemy jogurt i ciasto zarabiamy. Zostawię na 30 minut. I tutaj mam 25 deko kurek, jedną cebulę i pół szklanki śmietanki 30%. I teraz kurki rozdrobnię i podsmażę na łyżce masła z cebulą, a później dodam śmietankę. Tak, ciasto już mam prawie zarobione, przykrywam i zostawiam na 30 minut pod przykryciem. Tak, ciasto już mam zarobione. A teraz rozdrabniam cebulę, kurki. Kurki mam oczyszczone i podsmażę na łyżce masła. Ciasto mam przykryte, cebulę rozdrobnioną, podsmażoną i dodaję również rozdrobnione kurki. I tak jak mówiłam, podsmażam. Ja to zrobiłam w takim moim gadżecie. Rozdrobniłam.
I smażę 10 minut, a później dodam śmietankę, doprawię solą, pieprzem, a ciasto sobie rośnie. I będziemy mieli placuszki drożdżowe z kurkami. Smażymy, często mieszając. Tak wyglądają podsmażone kurki w ten sposób. Dolewam śmietankę i duszę następne 10 minut. Te kurki muszą być gęste. Ten sos musi być gęsty. Możemy tutaj dodać tymianku, możemy dodać świeżych ziół. Pamiętamy o mieszaniu. I później ostudzimy kurki. Ciasto już nam pięknie urosło. Kurki mam przygotowane, ostudzone. W rondlu mam tłuszcz i teraz łyżkę zanurzam w wodzie, nabieram porcję ciasta i kładę na rozgrzany tłuszcz. I to należy dokładnie rozprowadzić, żeby te placuszki były cienkie. Łyżkę należy moczyć w wodzie. I nadajemy kształt. Starajmy się, aby ten kształt był okrągły. U mnie ten pierwszy nie bardzo jest okrągły, ale tak starajmy się, aby ten kształt był okrągły. I smażymy na rumiano. Takie cienkie placuszki. Może tak, żeby było widać. Takie cienkie placuszki smażymy na rumiano. Placuszki z jednej strony już mamy usmażone, odwracamy na drugą stronę i teraz na te placuszki dajemy kurki. Porcję kurek.
I składamy na pół. Dociskamy i składamy na pół. Najlepiej to będzie, jak położymy sobie o w ten sposób. I tak zrobimy i smażymy teraz z jednej strony i z drugiej strony na rumiano smażymy placuszki z kurkami. I tak oto placuszki zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. Ten tłuszcz, jeżeli mamy, to też należy oczyścić i dajemy następną porcję. Rozprowadzamy po całej powierzchni, spłaszczamy. Starajmy się, tak jak już wspominałam, aby te placuszki były cienkie i miały raczej okrągły kształt. A tak wyglądają placuszki z kurkami w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Placuszki z kurkami.